Pierwsza część tego zadania polega na określeniu miary kątów, jakie zakreślają ramiona końcowe, do których należą kolejno punkty P0, P1 do P7. No to patrzymy na punkt P0 i tutaj widzimy, że ramię końcowe pokrywa się z osią X, stąd miara kąta równa się 0 stopni. Następnie patrzymy na punkt numer 1. Widzimy, że ramię końcowe, do którego należy ten punkt, zakreśliło kąt o mierze 45 stopni. Kolejne punkty będą należały do ramion, które są wielokrotnościami kąta 45 stopni, czyli drugi punkt będzie należeć do kąta o mierze 90 stopni, 2 razy po 45 to 90 stopni. Trzeci punkt to będzie kąt 135 stopni. Czwarty punkt to kąt 180 stopni. Piąty punkt to kąt 225 stopni. Szósty punkt to będzie kąt o mierze 270 stopni. Siódmy punkt to kąt o mierze 315 stopni.